Siema, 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 siemaneczko. <clears throat> Dzisiaj zaczynamy sobie stream. Nie wiem, ile on będzie trwał, ale zaczynamy. W każdym razie jeszcze sobie ogarnę tak, tutaj się zatrzymuję. Okej, okej. Yy, będę tutaj patrzył sobie czat co chwila tam. Yy, jeżeli ktoś wpadnie, no i co, dzisiaj oczywiście dodawajcie mnie do znajomych. Jestem dzisiaj w Robloxie, stworzyłem sobie nowe konto dla widzów, no i tutaj macie mój nick T S M podłoga Alex jeden jeden dwa. No. I myślę, że od razu Lucky Bloki. No, zaraz też pogramy sobie w Brawl Starsa, pobijamy pucharki, no w różne gierki. <clears throat> W Clash Royale nie, niestety, kurde, mój skin, no tak. Najlepszy skin, co nie? No. Kurde, właśnie no. Jezu, zobaczcie, kozacki skin, co nie? Zrobiłem sobie najlepszy skin, no nie? Patrzcie. Jezus. O kurde, nie da się znowu... Czekajcie, bo znowu mi ten, ten... Nie to. No. Dobra. Kozak skin, zobaczcie to. Wow, wow, dobra, nie no. Tak serio, idziemy, lecimy już zabijać. Albo coś tam porobić, więc dołączajcie, widzowie, dołączajcie. Jak chcecie zagrać. I zostawcie subika. Dobra. Wiecie co, lepiej nie, lepiej, lepiej jednak pograjmy w Brawl Stars od razu, dlatego, że straszne lagi są. No więc włączam oczywiście Brawl Stars, zaraz sobie pogramy też. Może prywat, prywatny serwer, więc no. Lecimy, lecimy. Mam jakieś komentarze? Nie. No. Dobra, my mamy już tutaj wyświetlone wszystko, myślę. Więc teraz tylko niech nas dołączy i będzie dobrze, i będzie dobrze, i będzie dobrze. Tak, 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 tak. No, Coltem sobie ostatnio grałem trochę. Jak widzicie. Może dzisiaj sobie skrzyneczkę otworzymy. No, zaraz sobie otworzymy. Jak będzie na live, no to, to dobrze, to dobrze. Nie opłaca się sto siedemdziesiąt diamentów za jakiegoś epickiego w sumie brawlera, dlatego, bo ja mam na przykład Pam. Trafioną niedawno. Nawet nic na nią nie wydałem, co nie? Dobra, myślę, że lecimy.
Lecimy może z Gem Grabem, ponieważ chcę Star Token dostać i chcę jak najszybciej wbić te, to coś do skrzynki. Jakiś... No, wydawało mi się, dobra. Jeszcze zobaczymy szybko. Kurczę, nie mogę patrzeć komentarze, jak gram. Dobra, trudno. Będę po gierce sprawdzał. Znaczy po gierce, po rundzie. Okej, zabity jeden, jeden, jeden leży, dobra, okej. Tak, zapraszajcie mnie w ogóle. Jakbyście chcieli pograć, to spoko. Zapraszajcie mnie. Ale dead, ale dead. Ale dead. Ale dead. Ale dead. A ja też zaraz deadam, no właśnie, dobra. Trzeba uważać, bo raczej to będzie defeat. Ale dobra, wbijamy, wbijamy. Powoli trzeba im to działko rozwalić, dobra. Bierzemy wszystkie diamenty i uciekamy. O kurde, dostałem, dobra, ale... Ale... Aj, zabili mnie. Kurczę, no. Dobra, jest, mamy dziewięć diamentów. Co ja w ogóle, gdzie ja strzeliłem? Mnie to zastanawia. Ja mogę teraz sobie trochę powalczyć, póki na ten gościu z diamentami. Niech on się kampi, dobrze, dobrze. Niech on się kampi tutaj. Niech on się kampi. My tutaj wszystkich pokonamy, jak się uda nam. Nie, gościu, nie wychodź. Dobra, trzeba tutaj ostrożnie wychodzić. Bardzo. Mamy dziewięć diamentów tutaj. Jest ładnie porobieni, porobieni. Porobieni, dobra. Kryjemy się, kryjemy się. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest! Co? W ostat... Nie, nie wierzę. Ej, w osta- ostatnia sekunda i przegraliśmy ten. Znaczy push jeden nam się udało ten. O kurde, no i znowu zginąłem, ale dobra, jest. Jest ten shutdown, znaczy cooldown, no to no. Nie no i już przegraliśmy, tamtego typa zabiją z diamentami. On miał wszystkie diaksy, no siema. Co ten gościu odwalił w ogóle? Tak mnie to zastanawia. Oni mają szesnaście diamentów. No i co teraz? I co teraz, gościu? Gościu, co teraz? Co teraz? Gdzie ten gościu się skampił? Ale dobra, nieważne. Ile pucharków? A, minus jeden. No spoko, spoko. Już powinniśmy mieć skrzyneczkę. Dobra, spojrzę. Dobra.
Okej, lecimy, lecimy. Dwa, dwie postacie, no dobra. <clears throat> Słabo. Na Siege'u raczej nie będziemy grać, ale nie wiem, nie wiem. Dary, lepiej. Może sobie tym zagramy, tym samym, co? Możemy na Gem Grabie. Dobra, lecimy. Może na następnym live będzie kamerka. Ale nie wiem. Dobra, ja myślę, że tak sobie zrobimy to i tak sobie to rozegramy. Źle to rozegrałem. To prawda. E, my mamy taki team strasznie na blisko. A nie, bo mamy tego, tego, tego. Jak on się nazywał? Wizard Barleya, ale no. O kurde, ale oberwałem, ej. Ej, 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 dobra, zrobimy sobie to tak. I mamy to. Mamy to. Sześć dia... O kurde, misiek. Miśka to trzeba zabić. A, to mam go na dziesiątej randze, więc jak stracimy, to strasznie dużo. Nie, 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 nie. Dobra, trzeba ją zabić. Dobra, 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 leży, leży, leży. Misiek mnie zabije. Ej, jaka beka, misiek mnie zabije. O kurde, ale dead. No i chyba będzie kolejna przegrana. Kurczę, zaraz showdown sobie pogramy, bo też nie ma sensu ciągle tego trybu grać i cisnąć jego ciągle, no nie? O kurde. Jest! Jezus, w ostatnich sekundach, dobrze. Dobra, trzeba ją ochronić, zabić miśka. Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Kurde. Ale trochę szkoda, bo nie może tam, ja nie mogę tam podejść, bo ten El Primo, który siedzi tutaj w krzaczku, będzie bardzo problematyczny. Ej, no kurczę, on ma dwa tysiące... Ajajaj, dobra. G G. Ej, co? Ej, dobra, nie wierzę. Nie wierzę, ej, kurde, jednak, a jednak, a jednak. A jednak, y, dead? Czy nie dead jeszcze? Chyba dead, ale nie wiem, bo są u nas... Na, nie wierzę, że oni tego nie widzą, patrzcie. Dobra, weźcie, przynajmniej jeden diament. G G. Kurde, minus sześć, będzie, będzie minus sześć. Aj, będzie minus trzy. Dobra, exit. Ajajajajajaj.
El Primo is here.
Tak. Może sobie to pogramy, solówkę. Oczywiście Pam.
A tam są jeszcze skrzyneczki. Najsio, najsio. Kurde, musimy wszystkie skrzyneczki tutaj obrobić, żeby mieć dużo diaksików. Dzisiaj chciałbym wbić dość dużo puszek, ale nie wiem, czy to będzie aż tak... No. Mhm. Bo jednak trudno jest zbijać y, te puszki, a tamten gość już ma tak dużo diaksów, że nawet nie chce mi się do niego podchodzić, ale tu jest jakaś Pam, którą by się przydało też zabić. Chociaż ona ma tam działka, tu jest ból. Dobra, przegrałem już. Tutaj nikogo chyba w krzaczku nie ma. O, ktoś mnie ogląda, najsio. Mam nadzieję, że nikt z, z moich kolegów do mnie nie zadzwoni, bo to będzie przypał. Jak mi się livestream skończy... Dobra. Mamy to. Ej, mamy to. Kurde. Aj, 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 dobra, trzy dwa, nice, nice. Ja nie lubię nią grać na Gem Grabie, więc no. Może sobie zagramy. Darrylem nie lubię grać. Nie wiem, tym możemy sobie pograć. Karlem. Karlem, no dobra, mamy jeszcze... Mamy coś? Tylko jeszcze sprawdzę na YouTube, jak tam transmisja na żywo. Tak. No, zobaczmy sobie, gdzie ona jest. Nie, nie, nie. O tak, dobrze. Gdzie ona jest? Nie, nie, nie. O tak, dobrze. Gdzie ona jest? Nie, nie, nie. Jeszcze szybko zobaczymy, jak to... A, nie da się cofać. Jezu, dobra, nieważne. Lecimy. Kurde. A jest małe opóźnienie. Małe, ale jest. Kurde, nie ten tryb. Ej, a wiecie, myślę, że na gwiazdki to będzie dobry postać, tak mi się wydaje. Dobra. Go. Go, go, go. No, wszyscy nim grają, X D. Ale nam zajęli, kurde. Ej, to jest taki gem grab, nawet dawno tego nie grałem. O kurde. Mhm. Gościu jest w miarę ogarem z tego Karla, no nie? Ale dobra, ja mam to. O Jezu, ale go zraniłem, widzieliście to? Kurde.
Mam ulta, więc... O kurde, ale dostałem od niej. Ta Jessie to jest jedna z najbardziej wkurzających w ogóle kart. I najbardziej takich silnych, co nie? Jessie, no nie wiem, kurde. Dobra, leć. Ale mój kilof ma chyba większy zasięg niż ona tym swoją kuleczką. Więc dobrze by było, jakbym ją zabił, no nie? Fajnie by było. Kurde, ej, no to działo. Nie, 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 nie. Jezus, czasami ta Jessie to serio. Dobra, my już mamy tutaj kolejną przegraną tak naprawdę. A dzisiaj na live idzie z tymi przegranymi. To szok aż. O kurde. Dobra, nie, jestem... Jezus! Ale przypał, ale przypał. O kurde. Najgorzej, dobra, już za dwadzieścia sekund koniec. Nice, nice. Dobra, G G. O, jeszcze udało mi się tamtego zabić. Nice, nice. Ej, jeszcze może Jessie mi się uda zabić, to może jeszcze ten. To mo... O kurde, ale trudno jest trafić w nią. Ej, nie, zabiłem. Y, remis, nice. Ej. Kurde, nie. W ostatniej sekundzie, w ostatniej sekundzie. Najgorzej, w ostatniej sekundzie. Aj, dobra, najgorzej. Ostatnia sekunda i przegrana, no nie? Bo mi... ja wyrównałem tą Jessie. Kurde. Sorry, ale piłem, no nie? A, a. Kurde, no nie, najgorzej, najgorzej, najgorzej. Oj, najgorzej, najgorzej. Nie no, jeszcze oni mają Piperkę. Ej, dobra. Stop, stop. Ile oni mają pucharków? Jak ja bym miał Piperkę, to też bym... No, byłoby dobrze. Te Wizard Barleye, no nawet ich nie widać, a one strzelają, no. Zobaczcie, jaki oni mają team. No i czy mamy jakieś szanse? No zobaczcie, oni mają team na daleko. Ej, no. Nawet nie trafiłem, ona mnie już, o, już mnie pokonała ta Piperka głupia. Ej, chociaż, chociaż. Ej, nie, jak my z nimi wygramy, to będę w szoku. Ej, a w ogóle zapraszajcie mnie do znajomych. Brawl Starsie. O kurde.
Czekajcie, bo tutaj jakiś Barley w krzakach siedzi i... A, dobra, już wiem, jak grać tymi. Ej, no oni już, patrzcie. No i tak to jest, jak ja bym trafił epika, to też bym tak koksił, no nie? Patrzcie, oni mają... Oni tutaj nie mają... Y, oni mają same super rare'y, epiki. Nie, Barley akurat nie jest super rarem, ale no... Zobaczcie, no porównajcie sobie nasz team do ich teamu. No zobaczcie, no. No kurde. Jezus, ale fart z tą bombą tej... Znaczy bombą, nawet nie wiem, co to jest. Ta parasolka, taka strzał. Z tej piperki, piperki, no. Polecam, no. Czemu ja ulta użyłem? Dobra, weźcie. Hyt! No i tak mi się już... No, nie ma szans, że ich pokonamy. G G! Dobra, wiem, co teraz zrobię. Ej, wiem, co teraz zrobię. Ej, ale będzie hit. Patrzcie, wiem, co teraz zrobię. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Biorę tego pana na, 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 na ten ult. I też będę siedział w krzaku i się kampił i strzelał z ognia. Tak, jak ci ludzie, no. Tak sa- o kurde, mamy team na... Dobry teamek mamy, ale oni chyba lepszy. Nie patrzyłem szczerze. A no, no mają lepszy. Chociaż nie wiem, ale dobra. Gościu jest... No, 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 no. Siedzi gościu w krzaku. Najgorzej, najgorzej. Dobra, ja go zabiję. Dobra, jest. Zabij go, zabij go, Jessie. Dobrze, jest. Miał tak mało H P. Mam buteleczki przygotowane. Wow! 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 Zabijcie ich, no. Tamten Barley miał tak mało H P, go nie zabili, no nie wierzę, no. Dobra, jest, siedzi, siedzi. Siedzi, siedzi. Siedzi, siedzi. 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 Dobrze jest. Ej, cztery H P mam. Ej, jak to możliwe? Dobra. Musimy uważać na te... O, właśnie, ja zrobię tak samo. No, oczywiście, tak samo im zrobię. A, dobra. Zrobię tak samo, identycznie. Dobra, proszę bardzo. Tutaj trzeba... No, no, no i kolejna przegrana będzie, no kurde, no. Najgorzej, najgorzej. Dobra, kurde. Czekajcie, bo to trzeba jakoś rozegrać, jakoś... Dobrze.
Dobra, jak on by tam tego typka nie zabił. Dobra, ja sobie tutaj z tym może poradzę, on ma dużo... A, bo Barley na ten tryb to jedna z najlepszych postaci tak naprawdę, no nie? Nony. Dobra, zabijmy tego. Tego pana zabijmy, znaczy panią. Dobra, zabijmy. No nie wierzę. Weź ty ją, gościu. Dobra. Nie. Nie wierzę. Nie wierzę. Dobra. Kurde, minus dwa. Dobra, play again. Dobra, lecimy, lecimy. <clears throat> Go, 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 go. No, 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 dobra. Pierwsza gwiazdka. Ole, nie, dobra, weźcie. Oni mają Leona i oni myślą, że... No nie, nie wiem, co, co, co jest z tą grą nie tak. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja nie wiem, co jest z tą grą nie tak. Jeszcze zabiłem Leona. O Jezus, ja muszę się kampić jak nic. Dzięki. Pan. O kurde, jak my pokonamy ich może. Ej, tam gdzieś siedzi... A nie, już nie ma tego. Dobra. Dobra, okej, okej, nice. Najsio, najsiu. Tak mało brakowało, tak mało, tak mało. To jest moc tej gry, tak mało brakowało. X D. O kurde. Myślisz, że ciebie, Leonie, nie widać? Na serio, no. Ile ja mam gwiazdek? Czekajcie. Czekajcie, bo to trzeba ich zabić. Jezu, jak my tutaj mamy dobry team. Jak my Leona zjedziemy, to będzie hit. O kurde. Ej. Ej, dobra, mamy szansę w sumie to wygrać. Jak najbardziej. Weź, muszę zabić to działo. Bo to jest... Te działka serio, one są tak wkurzające. Że to jest aż nienormalne. To trzeba tak zrobić, tak zagrać. Tak zagrać, tak zagrać. Dobra, tutaj wrzucimy im ulta. Nice, tyle typa zabiłem tym ultem. Dobra, tam jest jeszcze jakieś działko. A, no i winek czterdzieści, no. Plus sześć, no. Trochę moim zdaniem to jest głupie, że tak dużo straciłem, a tak mało zarobiłem, no nie.
No, plus star token. O, siema. Siema, Kuba. Teraz zauważyłem, bo ten... Dlatego, bo w czasie gry nie mogę patrzeć, bo wtedy mi nacelowywuje. Yy, dawaj, jak chcesz, to do mnie dołącz, tylko nie dzwoń. Co? Jak chcesz. Czy ty jesteś teraz online? Nie, bo ty nie jesteś z nami w, ten, w klanie. Dołączajcie, nie? Klanu. <clears throat> Zobaczcie, jak się nazywa klan. Koksy. Spacja z... Spacja Polski. No, wszystko z małych. <clears throat> Dobra, gramy kolejne banty? No, lecimy, lecimy. Jak jesteś ten na live, to wiesz, jak mam ikonkę, tak, o, zobacz, ja miałem, ja miałem, patrz, tak miałem ikonkę i tak nie mogłem patrzeć, co nie? O, właśnie, bo mi, widzisz, teraz mi nacelowywuje, nie? Jak chcę kliknąć, żeby zobaczyć komentarze, no nie? Więc dlatego nie czytałem w czasie gierki, nie? Kurde, no i mamy Leona i przegrywamy, no. Ja nie rozumiem takich gości, no. Dobra. Kurde, no. O kurde. Jak my to przegramy, mamy Leona w teamie, no tak to jest, nie? Kurde. No i teraz też nie mogłem sprawdzić, co nie? Czy ktoś coś napisał, no. To tak jest, co nie? No zobacz. O, dobra. Siedzi trzysta, jest, zabiłem. Aha, ale fart, dobra. Mam ulta, mam ulta. Dobra. Le, leci ult, leci ult. Zwalony ult, ale jest, ale jest. Dobra, zabić. Zabity Barley. O kurde, umrę. Żyję. Jednej, nie, dwóch gwiazdek nam brakuje, żeby być lep... A, zabili nas, zabili nas, pozdro, no nie? Pozdro trzysta ogólnie.
Zaraz sobie przestawię ten, no, do sprawdzania. Zaraz sobie będziemy sprawdzać, jak tylko będę chciał, no nie? Kurde, ulta nie zdążyłem użyć. Ajajaj. No, G G, no już mogę tak o zrobić. No, G G. G G. Jeszcze mogę tylko sprawdzić, tak? No. Dobra, lecimy może z jakąś inną gierką, czy nie? Czy jeszcze tylko do skrzynki poczekamy? Nie wiem, nie wiem. Może jeszcze do skrzyneczki, ale to jeszcze zaraz zobaczymy, czy ktoś tam w live siedzi. Mm. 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 Okej. Okej. Okay. No i teraz może jeszcze do opisu ten. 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 Jakie sprzężenie, Jezu. Kurde. Czekajcie, yy, bo ja wam pokażę Discorda. Już powoli będę kończył, ale wbijajcie na Discorda. Tutaj macie Discorda. Tutaj macie nazwę. Yy, tak, to jest tak. Alex zero dziewięć zero osiem, no, więc to macie tutaj nazwę. To jest też Discord, też fajny, ale tutaj, no możecie Magic Alex, ale tutaj nie radzę tutaj wbijać, raczej tutaj, bo tutaj już jak widzicie mamy już tutaj wszystko, mamy rolę i tak dalej. Mamy wszystko, mamy już tutaj, mamy rolę, no nie. No, jak widzicie, już tutaj ma, mamy właściciel, strażnik, jeszcze tam coś, no tam różne macie, no. To jak chcecie, to wbijajcie, ja już będę kończył z transmisją na żywo, więc co. Ja myślę, że co, no. Już powoli będziemy tak naprawdę kończyć, nagrywać ten live. No. Albo jeszcze wbijemy na chwilę tutaj. Albo nie, wiecie co, już będę kończył, to co. Ja się z wami żegnam, wbijajcie na kolejny live, siema.
Ready for another?